Jeden z 5 dni otwarty w tym tygodniu, dzień 17 teraz, także zobaczmy, co my tutaj będziemy mieć. Coś zielonego, ładnie wygląda. Double Hazy Jane, New England IPA, 7,2%. Proszę bardzo, taka ładna puszka, podoba się dla mnie. Turn Up the Tropics, czyli znowu klimaty tropikalne. Zobaczymy, co tym razem, jakie to będą smaki, ale nie spodziewam się nic bardziej zaskakującego niż do tej pory. Pachnie bardzo podobnie do tych wszystkich wcześniejszych IP, które mieliśmy. Tropikalnych. Mocno czuć mango. Mango i pomarańcze bym powiedział. Taki no zapach intensywny. Szczerze, smakuje jak jedna z tych IP, którą mieliśmy. Bardzo właśnie taka o smaku mango, jakiejś pomarańczy, brzoskwini bym powiedział. Tak czuję. Ale jakby wlać do tego wódki. Normalnie jest taki mocny smak alkoholu, takiego no wody po prostu. Nie wiem, czy jest to najlepsze. Te wcześniejsze mi już chyba bardziej smakowały, patrząc na to, że nie były takie alkoholowe, no nie? Że nie było czuć. Było czuć piwo o jakimś smaku, a tutaj czuć wódkę o jakimś smaku. Trochę na tej zasadzie. Daje to trochę winy, mniej piwa. Z piwa to ma może trochę gazu po prostu. Ale tak to jest to taka przepuszczona nalewka jakaś właśnie brzoskwiniowo-mangowa, coś w tym stylu, no nie? Taki to ma smak. Tak bym to odpisał. Nie, nie jest to chyba najlepsze. Wcześniejsze IPy, za którymi tak nie przepadałem, to chyba i tak bardziej mi gdzieś pasowały niż to konkretnie, także ten dzień 17, no tak wygląda. Jedyne co, to puszka całkiem ładna. Zobaczymy, co będzie w dniu 18 w takim razie, także trzymajcie się.